Dziś w dwudziestu faktach o przedstawiamy dwadzieścia nierozwiązanych tajemnic historycznych. W jaskiniach Blanchard we Francji odkryto kamień pokryty symbolami, które nie przypominają żadnego znanego pisma. Czy to zapis sprzed dziesięciu tysięcy lat, którego nikt nie potrafi odczytać? Megality z Göbekli Tepe w Turcji to najstarszy znany kompleks świątynny świata, zbudowany tysiące lat przed piramidami. Kto i po co go stworzył? Atlantyda. Opisane przez Platona zaginione imperium, które miało zniknąć w oceanie w jednej nocy. Mit czy zapomniana cywilizacja? Do dziś nie wiemy, jak starożytni Egipcjanie wznosili piramidy z taką precyzją. Czy to tylko geniusz inżynierii, czy coś więcej? Zaginione miasto Mohenjo-Daro. Miasto w Dolinie Indusu zniknęło nagle, jakby pochłonięte przez tajemniczą siłę. Archeolodzy do dziś nie wiedzą dlaczego. Stela z Los Lunas. W Nowym Meksyku znaleziono kamień z napisem w starohebrajskim. Czy starożytni Żydzi dotarli do Ameryki na długo przed Kolumbem? Zaginione dziesięć plemion Izraela. Po najeździe Asyrii dziesięć plemion Izraela zniknęło bez śladu. Czy rozproszyły się po świecie? A może przetrwały w ukryciu? Stonehenge od wieków budzi pytania. Obserwatorium, świątynia czy miejsce rytuałów? Kto i po co ustawił te kamienie? Arka Przymierza zaginęła z Jerozolimy dwa i pół tysiąca lat temu. Czy Arka Przymierza wciąż istnieje, ukryta gdzieś w Afryce?
Zaginione grobowce władców Chin.
Groby chińskich cesarzy wciąż skrywają tajemnice. Sam cesarski mauzoleum Qin Shi Huanga nigdy nie zostało otwarte, z obawy przed truciznami i pułapkami. Zwoje z Qumran zawierają teksty, które mogły zmienić biblijną historię. Ale kto je ukrył i dlaczego? Zaginione legiony rzymskie. Trzy legiony rzymskie zniknęły bez śladu w niemieckich lasach. Do dziś nie znaleziono ich sztandarów. Rękopis z Wojnicza to najbardziej zagadkowa księga świata. Nie udało się jej rozszyfrować mimo setek prób i komputerowych analiz. Czy Joanna d'Arc naprawdę zginęła na stosie w tysiąc czterysta trzydziestym pierwszym roku? A może ocalała i żyła dalej pod innym imieniem? Niektórzy historycy na to wskazują. Tajemnica zaginionych kolonistów z Roanoke w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Cała kolonia angielskich osadników zniknęła bez śladu. Pozostał tylko jeden wyryty napis. Croatoan. Więzień z żelazną maską. Kim był tajemniczy więzień Ludwika czternastego, którego twarzy nie widział nikt? Tożsamość człowieka w żelaznej masce pozostaje sekretem. Zaginione klejnoty koronne Francji. Podczas rewolucji francuskiej skarbiec królewski został splądrowany. Część klejnotów nigdy nie została odnaleziona. Sprawa Diatłowa z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Dziewięciu turystów zginęło w tajemniczych okolicznościach w górach Uralu. Ich ciała nosiły ślady, których nie potrafi wyjaśnić żadna teoria. Zaginięcie Amelii Earhart w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku.
Amelia Earhart, pierwsza kobieta, która próbowała okrążyć świat samolotem. Zniknęła bez śladu nad Pacyfikiem.
Gdzie zniknęły ogromne skarby trzeciej Rzeszy?
Złoto, dzieła sztuki i dokumenty. Do dziś nie odnalezione. Czy spoczywają w ukrytych tunelach na Dolnym Śląsku?
Niektóre z tych zagadek mają tysiące lat,
inne zaledwie kilkadziesiąt. Ale wszystkie łączy jedno – wciąż czekają na odkrycie. Dajcie znać w komentarzach rozwinięcia której zagadki chcielibyście zobaczyć.
To było dwadzieścia faktów
o dwadzieścia nierozwiązanych tajemnic historycznych. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka.